Gdzieś w Mysłowicach znajduje się szkoła, która może być dla ciebie idealna. Drugie liceum ogólnokształcące wygląda na przeciętną, zwykłą szkołę. Jednak pozory mylą. Historia pewnej uczennicy pokazuje, że przychodząc tutaj, nie masz się czego obawiać.
Jezus Maria!
Samara Morgan. Samara wiedziała, że ta szkoła jest dla niej odpowiednia. Długo zastanawiała się, jaką klasę wybrać. Szkoła dawała jej mnóstwo możliwości do dalszego kształcenia się. Samara postanowiła na dłużej pozostać w naszym liceum. Nikt jej nie gnębił. Nikt jej nie prześladował. Atmosfera była wspaniała. Mogła żyć swoim życiem.
Mamy tutaj radio szkolne. Jeżeli chcesz pracować w radiu, przychodząc tutaj trafisz idealnie. Co rok będziemy przeprowadzać rekrutację do redakcji. Jak widzisz, Samarze pracuje się tu całkiem nieźle.
Halo? 5 dni. 5 dni w tygodniu. 5 dni!
Chcesz poznać Samarę? Zaprzyjaźnić się z nią? Przyjdź do drugiego liceum ogólnokształcącego w Mysłowicach. Nie będziesz żałował. Samara nie żałuje. Początki były dla niej ciężkie, jednak z biegiem czasu Samara przeszła całkowitą metamorfozę. Zyskała wielu nowych przyjaciół i jest teraz szczęśliwa. Więc jak widzisz, nasze liceum nie jest wcale takie złe.